Mam na imię Adam i jestem alkoholikiem. Codzienne refleksje. dwudziestego siódmego lutego. Wyjątkowa równowaga. Skąd A A czerpie wskazania? Pragmatycy czytają drugą tradycję, z której dowiadują się, że jedynym autorytetem w A A jest miłujący Bóg, jakkolwiek może się on wyrażać w sumieniu grupy. Mąż zaufania to ten, kto uznaje mądrość zbiorowej decyzji grupy i nie żywi urazy z powodu utraty statusu założyciela, przywódcy. Jego opinie, oparte na sporym doświadczeniu, są głębokie i mądre, a jednocześnie potrafi on trzymać się na uboczu, spokojnie czekając na to, co czas przyniesie. dwanaście kroków i dwanaście tradycji, strona sto trzydzieści dwa sto trzydzieści pięć. Materia procesu zdrowienia utkana jest w dużym stopniu z dwunastu kroków i dwunastu tradycji. Czyniąc stopniowe postępy, uświadomiłem sobie, że z materii tej uszyto nowy płaszcz, specjalnie dla mnie, na moją miarę. Uczestnicy z najdłuższym stażem wysuwali delikatne sugestie, gdy usiłowałem zmienić to, czego zmienić się nie da. Doświadczenie, którym dzielili się ze mną inni, stało się podstawą cennych przyjaźni. Wiem, że wspólnota jest gotowa i zdolna do tego, by pomóc każdemu cierpiącemu alkoholikowi, niezależnie od tego, skąd się wywodzi i na jakim życiowym wirażu się znajduje. W świecie nękanym przez wiele problemów, pewność tego faktu zapewnia mi wyjątkową równowagę wewnętrzną. Dbam o zesłany mi dar trzeźwości. Oferuję Bogu moją wdzięczność za siłę otrzymywaną we wspólnocie, która naprawdę istnieje dla dobra wszystkich jej uczestników. Mam na imię Adam i jestem alkoholikiem.
Na pierwszym swoim meetingu wpatrywałem się w prowadzącego jak w przysłowiowy obrazek. Oto grupa kilkudziesięciu osób, alkoholików i jeden prowadzący, ten, który zaczynał i kończył spotkanie. Ten, który decyduje o tym, kto w danej chwili mówi, ten, który może wypowiedź przerwać, ogłasza przerwę, wyznacza innych do czytania. Pamiętam, że włączyła się we mnie chęć bycia kimś takim jak on, trochę ważniejszym niż wszyscy inni obecni. Musiałem jednak mieć jakiś staż, żeby to się mogło stać. Z poczucia wdzięczności za to, że we wspólnocie naprawdę czułem się dobrze, bezpiecznie, zgłaszałem się do robienia gorących napojów przed i do zmywania naczyń po spotkaniach. Byłem wdzięczny za nieznane mi dotąd przeżycia, które budziły we mnie wolę do trwania w trzeźwości. Cieszyłem się też, kiedy udało mi się coś ciekawego w moich kategoriach myślenia powiedzieć w ich trakcie. Po kilku miesiącach zostałem wytypowany na prowadzącego i no właśnie i tak drżącym głosem mogłem powitać przybyłych na grupę i ją poprowadzić. Dzisiaj jestem w innej grupie, którą założyłem i sam póki co prowadzę. Czekam na swojego zmiennika, z radością obserwując, jak kolejni alkoholicy wzrastają w wierze i sile wspólnoty A A, przekazywanej od stu lat w tych samych dwunastu tradycjach i dwunastu krokach. Może jutro ktoś inny poprowadzi meeting? Chętnie wezmę w nim udział i ze dwa razy zabiorę głos. Dziękuję za dzisiaj. Do usłyszenia w trzeźwości. Boże, użycz mi pogody ducha, abym godził się z tym, czego nie mogę zmienić, odwagi, abym zmieniał to, co mogę zmienić, i mądrości, abym odróżniał jedno od drugiego.